Witamy Was w tym zacnym filmie, w którym pokażemy, jak pieczemy ciasteczka z rodzinką, ale nie wszyscy się odpowiednio ubrali. Tylko cztery osoby mają niestosowny ubiór, Midori i Orangi, bo nie mają fartucha, Kuro Schwarz ma za ciemne ubrania do mąki, więc łatwo się ubrudzą, a Mr. Blau to chyba na Sylwestra idzie. Ej! Tutaj są potrzebne składniki na pierniki, które mam zamiar upiec z kochanymi siostrzyczkami, więc bierzmy się do roboty. Jeśli chcecie, to innym razem mogę wam pokazać top filmy na ten okres czasu o tej tematyce i dajcie znać w komentarzu. Skoro to YouTube, to zostawcie.
Ten kanał nie żebra o suby i łapki w górę.
Nach. No okej, więc let's do this.
Kilka minut później, gdy zapanował chaos. Kurde, jajko rozbiłam o podłogę.
Nie rób popisówek, tylko normalnie, bo inaczej nam prędzej do Sylwestra zejdzie. Kto do cholery wymyślił mąkę i po co? Chyba tylko po to, żeby się brudzić.
Ale przecież jest chleb, ciasta, pizzę, a tam jest mąka.
Spójrz na mnie lepiej, morska gwiazdo. Dobra, twoje ciuchy bolą mnie bardziej. Dobra, mniejsza. Ej dziewczyny, bo dodałam kroplę wanilii, a ona już rok po terminie jest, otrujemy się? Po co? Dla aromatu? Zepsułaś zapach miodu wanilią, brawo. Wszyscy zginiemy, Orangi, wiesz? Wszyscy umrzemy od tego.
Jak wyjmiemy, to się przekonamy.
Zabawne. I to jeszcze jak.
Pora spróbować.
Skoro jest wanilia po terminie, mam specjalnego testera. Nazywa się Shirowais. Ona sprawdzi, czy zabijemy tym pół ludu.
Dobra, dajcie mi jedno. Wo-o-ow, przepyszne.
Serio, czy z nas kpisz?
Naprawdę są przepyszne. Co dodałyście do ciasta?
Przeterminowanej wanilii po roku.